We must go.
Say, say, say!
No, witamy, witamy.
Witamy ponownie. <laughs>
No, dobra.
Okej. Po nagraniu Monka i e, tego Demon Huntera postanowiliśmy z Wesim. A, weekend się kończy niedługo, no nie? I już nie będzie więcej okazji do nagrania koła podczas, do premiery, nie? Więc czemu nie nagrać jeszcze jedną? Naszymi ulubionymi postaciami, no nie, Wesi?
O jak?
Tylko tym razem dodaliśmy mały twist. Barbarzyńca to jest moja ulubiona postać, a granie Wesi i vice versa dla mnie.
No, dobra.
Jak się nazwałeś swojego barbarzyńcę? <laughs> No, bardzo męskie, bardzo męskie imię barbarzyńca.
Sikorka.
Barbarzyńska. A ja mam Tia.
No, dobra.
Wiesz, skąd jest Tia?
Mówiłeś, ale nie pamiętam.
Okej. Piraci z Karaibów?
Już wiem.
Okej. Jedyna, ten, najbardziej atrakcyjna i jedyna postać, która jest atrakcyjna w Piratach Karaibów. Tia Dalma. Czy jak to, czy ona tak się nazywała? Ach.
No. Voila. Co idzie, Mietek?
Tak. No dobra, pierwsza notatka, nie? Oczywiście, chociaż nieważne ile byśmy ustawiali dźwięk i te sprawy, po raz kolejny w ostatniej serii efekty, ten, no, efekty dźwiękowe są zbyt ciche, no nie?
No.
Więc teraz oczywiście po raz kolejny poprawiliśmy, nie?
Mhm.
Troszeczkę się ściszył mikrofon, mikrofon.
One takes it.
I to takie tam drobnostki.
The ancients have blessed me.
Okej, Esi. Co masz na pierwszym poziomie? Czekaj chwilę. La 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 la.
To coś.
Okej, młot. A na pierwszym? Młot robił dwieście obrażeń, nie?
Jo.
I pięć ekstra na krytykala.
Mhm.
A bash sto pięćdziesiąt i dwadzieścia procent na odrzucenie, nie?
Co nie jest najlepsze.
No a wiesz, niby odrzucenie nie jest, jest złe, ale pamiętaj, że to nie jest sto procent odrzucenia.
Jo.
Więc to jest też zaleta.
Mhm.
A co ja mam? Czekaj, ja z niech coś zobaczę. O, te łapy. Uuu. pięćdziesiąt many, co osiem sekund. Zwalnia wrogów o sześćdziesiąt procent i dwadzieścia procent weapon damage. No i mam jeszcze tę rzutkę, która jest po raz kolejny oczywiście osłabiona przez patche. sto weapon damage plus czterdzieści jako trucizna. Przez dwie sekundy. Było osiemdziesiąt chyba, no nie? Potem było pięćdziesiąt, teraz jest czterdzieści.
Aha.
Wielka szkoda. Let's go. Wow, korzystasz z nowej wiedzy.
Mhm. Coś było od początku. A, oni leżą. Buty. Dla ciebie? Co ci wyleciało?
Chwila. Muszę sobie trochę ściszyć system. Eee, co mówiłeś?
Co ci wyleciało? Jaki item?
O, zbroja, jedna armura.
Mhm.
Kurde, zapomniałem zobaczyć na atrybuty pierwszego levela. Let's go.
Dobra, w tym playthrough nie będziemy za bardzo omawiać o rzeczach, jakie są w Diablo, bo to dość niedawno zrobiliśmy. Będzie bardziej tylko chodzenie i rozwalanie.
Zabijanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I gadanie o wszystkim.
No, po raz kolejny.
<laughs> Nie wiem, ciekawe jaka aktorka podkłada tej.
Nie mam pojęcia.
E, jaka aktorka podkłada doktorce. Czy może powinien mówić e, doktorce?
Dobra, do piwnicy.
Musty Cellar. Lubisz barbarzyńcę Essie?
Lubię. Ale doktora lubię bardziej. Teraz muszę kichnąć.
No to nie kichaj.
Postaram się.
<laughs> Nie kichaj, bo jeżeli ktoś no, słucha to ze słuch słuchawkami, to ogłuchnie.
Przynajmniej jest ostrzeżony.
<laughs>
Nie jest aż tak znienacka, że nosi słuchawki, a tu nagle kurna.
Powiedz sobie trochę w nosie paluchem i tyle. <laughs> Chociaż
No idę. Trzy lagi masz.
nie, chyba.
Gefle?
Eee, ma małe spóźnienie.
Eee, tam. Ja.
Jest małe spóźnienie. Blizzard, jeśli dobrze pamiętam, to obiecywali niedawno o tych, o systemie antylagowym.
Kłamię.
A jak?
They shit the bed.
Bezczelnie. Patrz, tym razem mamy karawanę.
Co masz?
Pamiętasz? Dokładnie to samo widzieliśmy tutaj, jak, jak graliśmy Monkiem i Demon Hunterem. Tylko nie było Wariwa.
Jo. Aha.
No, więc tutaj jest niestety jego przeznaczenie.
Warif. Dobrze nie skończy.
Tak. I tam w notatce swojej wspomina o... O czym tam wspomina? O tym, no, mrocznym podróżniku, z Diablo dwa, nie? I te sprawy.
Takie tam bajery.
Wiesz, po raz kolejny, kolejna próba, żeby po prostu zadowolić fanów Diablo dwa, nie?
Aha.
Tak samo jak ostatnio grałem w Deus Exa nowego. I <clears throat> jak grałem w nowego Deus Exa, to właśnie słyszysz w radiu ten, muzykę z, z jedynki.
Level trzy.
Wiesz, dla tych wszystkich fanów.
Cliff.
A ja mam arachnofobię. <laughs> Corpse spiders.
Pamiętam, że w Skyrimie pająki ze mnie na, na niedźwiedzie, na kraby.
Tak, dla arachnofobii. Jest ten jeden efekt, co sprawia, że mam takie czarne pająki i to jeszcze skaczące, takie, takie czarne wdowy ohydne, nie?
Ja.
I to mówię ci, to będzie świetna umiejętność na P V P. Nie dlatego, że będzie zabijać, tylko dlatego, że wszyscy, którzy mają arachnofobię, będą natychmiast wychodzić z gry.
To będzie fajne.
O, na pewno. Nie ma tak jak troll. Trollowanie Witch Doktora. Tylko małe obrażenia robią.
Mhm.
Okropne. Cztery pajączki, szesnaście procent. Tylko że atakują parę razy. No to przynajmniej jaka ta zaleta. Okej, to jest twoja ulubiona klasa, to jest Witch Doctor, nie?
Tak.
Druga?
Bary.
Okej, więc pewnie będziesz grał Barkiem, nie?
Mhm.
A jak? Okej, trzecia.
Nie mam pojęcia.
<laughs> Czwarta.
Nie mam pojęcia.
Okej, jaką najbardziej nie lubisz?
Ciężko powiedzieć. Wizardem jeszcze nie grałem.
<laughs> Wizardem nie grałeś?
Nie grałem.
No to powinieneś zagrać. Masz tą betę już od chyba dwóch miesięcy.
Nie wiem, nie ma za bardzo postaci, których bym nie lubił. Na przykład w Diablo dwa to nie lubiłem Druida. Nie podobał mi się.
Mhm. No ale też Diablo dwa masz... Nie no, na początku miałeś pięć, później miałeś siedem.
No.
Ja to na przykład nie byłem zbyt dużym fanem paladynów w Diablo dwa.
No też, sam Hammerdiny.
No po pierwsze właśnie, że każdy miał paladyn, po drugie, że paladyn jest przygięty. Chociaż postać wręcz to miałem, to mi się grało o wiele łatwiej, szczególnie na początku.
Śmiałbym się, jakby był tutaj w jakimś dodatku Paladyn.
Nie, podobno nie ma być powtarzających się postaci.
A barbarzyńca to co?
No, ale Barbarzyńca to był jedyny, jedyny powód, dlaczego go wzięli, to tylko to, że postanowili, że mogą go zrobić w takim lepszym, w lepszy sposób. Co widać od razu. Ataki obszarowe. Ten klif, co ty masz, to będzie umiejętność, którą będę miał zawsze włączoną na barbarzyńcy. Nieważne jaki build.
Na pewno.
No, umie... no dobra, a, a jeśli chodzi o mój ranking, to, to tak. Numer jeden to barbarzyńca. Potem mogę spokojnie, po, potem ciężko powiedzieć, albo Demon Hunter, albo Monk, nie?
Numer dwa. No.
Tak zagrałem Monkiem, o, raczej będę Monkiem grał. Zagrałem Demon Hunterem, o, raczej będę Demon Hunterem grał. I tak cały czas.
Zagraj być doktorem.
I tak już byłem przez jakiś czas pewny, o, raczej Monka wybiorę, nie? Ale zobaczyłem nagle tak w jednym patchu bety mieliśmy, była bardzo fajna umiejętność strafe dla Huntera, nie?
Aha.
I kurde, jak zobaczyłem tą umiejętność, to Max Payne się chowa. To od razu, o, to ja jednak biorę Demon Huntera. <laughs> I tak w kółko. Tylko że przenieśli tę umiejętność na wyższy poziom, na dziewiętnasty chyba. Więc proszę się z lewej. I tak oto wyszło, że ma. I teraz znowu, i znowu nie wiem, co wybrać. Czwartą klasę to raczej Wizard, ale to głównie z powodu tych późniejszych umiejętności. Te pierwsze mi się tak nie za bardzo podobają. A na koniec, um, a na koniec Witch Doctor raczej mi się nie podoba.
Najbardziej to...
Chociaż z drugiej strony ten patch trochę zmienił priorytety umiejętności zdobywanych, więc jest taki bardziej ciekawszy.
Mhm. Tylko ciekawszy.
No ten Soul Harvest jest dosyć dobry.
Niewdzięczny.
<laughs> Wesley, czy ty naprawdę sprzedajesz teraz białe przedmioty?
Tak.
Ty wiesz, że, że złoto się dzieli.
Wiem.
A, no to ja też sprzedaję tak.
No wiesz, ja dopiero dużo kasy wydałem na tego, no.
Kowala, no. A ja też ulepszyłem już kowala na swoim poziomie.
No.
Na swoim tym.
No tylko nawet nie mam dwóch tysięcy. Co wyobraź, jak jestem biedny. Mysz kościelna.
O! Ja mam czternaście tysięcy i ulepszyłem jeszcze kowala. Więc nie wiem, co jest u ciebie.
Brałeś więcej.
Jedną postacią. Troszeczkę tylko Monkę zagrałem, żeby zobaczyć ten... Um...
Robi różnicę.
Ja, tak. Robię różnicy, pierwszy quest. Nawet nie. Tylko drugi level.
A ile ci się wyszykowała?
Hm? No, do drugiego poziomu.
A ile? Ja trochę poza drugi level.
To nie wiem, czy to było potrzebne, bo i tak nie mamy poziomów, żeby nosić ich przedmioty.
Ej, to. Można zobaczyć.
A mam nadzieję, że naprawdę tym razem dźwięk będzie troszeczkę głośniejszy w grze. Bo to wiesz, wszystko komentujesz o tym głosem. O, unik, unik, unik!
No ja.
No i jeszcze mnie trafiło.
Hehehe. Leży.
Masz tu siekierkę.
Potki. O, baje.
Chociaż z drugiej strony nie powinienem ci jej dawać, bo ona zwiększa też moje obrażenia. Ale ja mam sztylet. siedem i pół.
A właśnie. Eee, zobaczyć, co zrobić.
Powiedz mi atrybuty. Masz dziesięć siły czy więcej?
szesnaście.
A ja mam szesnaście inteligencji. Okej, to już widzę. To dostajesz więc atrybut, który daje ci najwięcej. Mm.
A ja mam dziesięć dexterity i dziesięć e, intelligence.
A ja mam dziesięć siły, dziesięć inteligencji.
I trzynaście vitality.
Więc z tego co widać, to wszystkie te atrybuty są bardzo podobne do siebie. Zaraz zobacz, zobacz. Okej, zaraz będzie level O C. I zobaczymy, ile dostałeś, okej?
Ja.
Okej. Więc ja dostałem jedną siłę, jeden dexterity, trzy inteligencji, dwa witalności. A ty?
trzy, jeden, jeden, dwa.
Okej, to już wiem. Każda postać dostaje dwa witalności zawsze. Po jeden do atrybutów pobocznych i trzy do atrybutu głównego. To jest standard. Way to go, Blizzard. Naprawdę różnorodność.
Ciekawe, że dostanie Oscara za to.
Okej, teraz powinieneś mieć tupnięcie, nie?
A jo, skill. Zapomniałem.
Już za... Masz pamięć. Ale lecę. Barbarzyńcem się gra, to czujesz tego kopa.
Na pewno.
Uderzysz wroga, a on wylatuje ze swojej skóry.
Leci, kurna, pięćset metrów.
Stuka to krzesło.
To się nie ruszaj tyle. Jedna pozycja i koniec.
Co ja, mumia?
Nie, mumie to też już... Mumie już bardziej ruchliwe od ciebie. Dobra. Eee, co do umiejętności. I teraz zauważ właśnie, jak masz Monka, to nie masz tu takich umiejętności, co ci generują szybko dużo furii, czy tam tylko spiritu, nie?
No.
To nie masz... Okej. Jego generatory nie mają cooldowna, ale przecież barbarzyńca ma o wiele więcej generatorów. A Monk ma tylko cztery. Oczywiście można łączyć je w kombosy na zmianę, ale i tak w większości przypadków nie będziesz chciał więcej nosić niż dwa generatory. I to jest właśnie ten taki problem. Znowu. A Witch Doctor to jest właśnie coś jak Wizard, tylko że jego czary nigdy nie robią natychmiastowych obrażeń prawie. Zauważyłeś o sobie, nie?
Tak.
To wszystko to jest zawsze po czasie, albo te pająki to muszą pierw wyjść, atakować. Takie sprawy.
To jest bardziej, że jego jakby miniony i czas robi wszystko za, za niego, jakby, jakby to powiedzieć.
Właśnie, i ty musisz przeżyć podczas atakowania ten cały czas.
Aha.
Kiedy Wizard grzmotnie dwa, trzy razy i już jest koniec. I to samo można powiedzieć o tym Monku i barbarzyńcy, nie? Ich umiejętności właśnie są funda- fundamentalnie inne. Barbarzyńca nie może... Z drugiej strony, nie wiem, barbarzyńca mam wrażenie, że zawsze ma więcej furii niż Monk Spiritu. Chociaż mu się degeneruje między walkami.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No już. Pieski robią dziewięć, tylko dziewięć.
Bardzo mało.
My name is Black Garius.
To tankuję na ciebie, za ciebie.
No, atakują automatycznie po prostu. Jest wygodne. Tylko strasz, straszny nerw. Ile były one? piętnaście nawet? Coś takiego? trzydzieści chyba nawet.
Ja, robiły coś w stylu.
Wszystko, wszystko było mocne.
Ja tu mało siebie potwory, a tu uciekasz.
A ty wiesz, jaka była najmniej popularna klasa postaci wybrana, jeśli dobrze orientuję się, w, w tej na, w ankiecie?
Diablo dwa?
Na, na forum? Nie, w Diablo trzy.
Jaka?
Witch Doctor, jeśli dobrze się orientuję, i Monk.
Eee, ja? Hm.
I właśnie jedyny powód pewnie dlatego, że te jego umiejętności są takie...
Wolny?
Nie, właśnie takie... O, o, o shit! Zobacz! Black Mushroom.
To jest ten, no, odnośnie do Diablo jeden, gdzie musiałeś właśnie zdobyć, zdobyć czarnego tego grzyba. Właśnie ta wiedźma Adria, co byliśmy u niej, e, tego no, kazała zdobyć te, tego Black Mushroom.
No wiem, wiem. A po co one są?
Absolutnie nie mam pojęcia. Pod... Tutaj to jest tylko, o, tak dla fanów, wiesz? Ten, ten muchomorek nie robi absolutnie nic. Nie można nawet się nim targować.
Ale to można sprzedać.
Nawet nie można sprzedać, no. Tylko to jest taki przedmiot, wiesz...
Dla jaj.
Ale kto wie, ja bym uważał. Możliwe, że do czegoś tajemnego służy.
Oh yeah.
Ho, ho, yeah. Jeśli dobrze pamiętam, to w patchu trzynastym ten Frenzy Shrine nie dość, że dawał prędkość ataku, to jeszcze criticale. Zobacz na twój damage per second.
jedenaście osiem.
Ja mam ja, ja mam jedenaście czterdzieści cztery.
Eee,
A wtedy jeszcze, a wtedy jeszcze dawało ekstra criticala, nie?
jedenaście osiemnaście.
To, to wtedy tak podskakiwał, że...
Okej. Damage.
Chło. Gigantycznie. No pomyśl, co trzy ataki robisz pięćdziesiąt obrażeń więcej. Gdzie my wdepliśmy? Zauważyłem też, że potwory są mocniejsze, co patch praktycznie. No, może nie co patch, ale na przykład Skeleton King to prawie co patch jest mocniejszy, nie? I ten. I był też jeden, i było też jeden wielki, jeden taki wielki update. Co za graty. Który właśnie podwoił ponad obrażenia potworów, bo wielu graczy narzekało, że jest zbyt łatwo w becie.
Czekaj, wywalę bezużyteczne itemy.
Właśnie.
Trochę ich mam. No.
I twoje chłodzenie teraz daje fest.
Zawsze daję fest.
F P S ok?
Ja, czterdzieści.
No oczywiście ten, czterdzieści z lokiem, nie?
Co?
Może ci wyciągnąć więcej, tylko że tak ustawiliśmy.
No.
Żeby nie było później, o kurde, tylko czterdzieści z taką słabą grafiką? Diablo nie ma najlepszej grafiki.
Ważne, że tekstury są na wysokie i to tyle.
Zdychaj. Zdychaj.
Zastanawiam się, czy Titan Quest miał lepszą grafikę.
Nie wiem.
Może nie shadery, no nie? Technologicznie może do tyłu.
Mhm.
A jeśli chodzi o poligony, te sprawy, to dosyć, dosyć, dosyć podobne było.
A ile lat różnicy?
No tak to jest z Blizzardem. Pamiętaj, że ta gra już jest pewnie w produkcji od dwa tysiące piątego roku. A w dwa tysiące ósmym roku um, wyjawili, nie? Bo, bo to było jakoś tak, że to studio Blizzard North, te co robiło właśnie, jakby coś, twórcy Diablo, oni zostali wykupieni, nie?
Mhm.
To się nazywało Condor Games chyba, coś takiego. I oni byli z, z Brytanii, z tego co się orientuję. Chociaż nie jestem oczywiście pewien, jak zawsze.
O kurna. Gincie. Mędy.
Na razie gram doktorkiem i muszę ci powiedzieć, że w ogóle nie kończy się mana.
Ojej.
Pająki zabierają dwa many, a ja mam regeneracji dwadzieścia na sekundę.
Poczekaj, aż będziesz miał tego, no, nietoperzy.
Miotacz ognia, pięćdziesiąt pięć many na tyk i sto pięćdziesiąt obrażeń ognia.
A ma futerko? Sexy.
No uważaj, bo mi się to bardziej kojarzy ze strojem Sadomaso te pasy. Wiesz?
<laughs>
Tylko te, tylko te futerko w koło karku takie. Ten kołnierz taki nie pasuje. Jaką masz umiejętność na piątym?
e, rent.
A, to jest dobre.
To po czasie robi damage.
Tak. dwieście dziesięć procent, jeśli dobrze pamiętam, w trzy sekundy, czyli siedemdziesiąt na jedną sekundę, nie? I to jest bardzo, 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 bardzo dobre. Tylko na razie problem jest taki, że ma krótki zasięg.
Mi się nie podoba.
A, ja, a mi się bardziej podoba tego młota.
Ja wolę młota.
Poczekaj chwilę, tylko jak tylko zdobędziesz y, ten efekt tego runa, nie? Friend, tylko to chyba jest dopiero na jedenastym poziomie, to raczej nie wyrobimy się z tym.
Mhm.
Jak zdobędziesz ten efekt, to gwarantuję ci, że pomyślisz holy shit! Bo wtedy... Czekaj, nie, teraz nie możesz zobaczyć, bo dopiero na szóstym. Event, Kana, let's go.
Czekaj chwilkę.
Mówię ci, ten efekt jest wtedy o wiele większy. Tak, tak potrójny, mówię ci. To wtedy jak ciapniesz raz, to, ca to cała grupa wrogów pada. A jak nosisz dwuręczne bronie, to już w ogóle jest potężne. Dobra, let's go.
Bla bla bla.
O, zapomniałem, że nie ma tych łap.
Walić, walić, walić.
Kratos! <laughs> Czemu nie mają T C Carlsona jako aktora do, do tego barbarzyńcy?
Na tak zajebistego aktora nie mieli funduszy.
Nie, Blizzard na pewno nie ma funduszy.
Nie, nie ma.
dziesięć, dziesięć milionów ludzi, którzy płacą na World of Warcraft co miesiąc. Mm, ile? dwanaście euro? Coś takiego?
No.
Czekaj, dwanaście euro, dziesięć milionów, no okej. To sobie policz.
Dużo.
sto dwadzieścia milionów euro na miesiąc. Chociaż i tak liczba graczy spada w World of Warcraft.
Mhm.
Teraz mają być te pandy. Sam osobiście nie gram. Nie jestem aż taki zainteresowany. O, znowu ten gość. Mówię ci, więcej się gości pojawia, jak jest więcej graczy. Nigdy wcześniej nie widziałem tego gościa, teraz gramy te dwie partie pod rząd i wusz, już jest. Przerzucić graty. No może Jezu.
Plecy musiałem sobie rozprostować.
Na co ci prostować plecy, panie Quasimodo?
Abyś wytrzymał pięć miesięcy w tej pozycji? Pozycji, no.
Let's go.
Nie mądrzy.
Hmm?
Nie ma.
God damn it!
Się mać. Bla, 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 bla.
Let's go.
No.